Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, moi drodzy, a w dzisiejszym materiale w BRAWLSTARS zagramy, ponieważ długi, długi czas tego nie było na kanale, ja też, moi kochani, gdzieś tam nie grałem, ale ostatnio mocno przyfasoliłem i, moi drodzy, pucharki zdobyłem. Przy okazji też, moi drodzy, w dzisiejszym materiale będę chciał oczywiście zdobyć Superstara.
Yeah, boy.
Ja, moi kochani, w dzisiejszym materiale będę chciał się skupić oczywiście na naszym zadymiarzu, który się nazywa Frank i, kochani, go ulepszyć do oczywiście szóstej klasy, a także, moi drodzy, możliwe, że wystartować jakiegoś matchmakera. Napiszcie hashtag gry rankingowej i wytłumaczcie mi mniej więcej, jak one działają. Mam nadzieję, że na pewno się zaangażujecie i Habiemu pomożecie. Oczywiście ja teraz was zapraszam do tego materiału i lecimy. I słuchajcie, moi drodzy, ostatnio zacząłem grać dosyć dużo Frankiem, naprawdę fajnie się nim gra i coś tam było z czołgiem, ale niezbyt ogarniam, ale dobra, słuchajcie, lecimy oczywiście już tutaj, tutaj naparzać, bo dwóch kolegów się bije, a gdzie, moi kochani, dwóch się bije, tam trzeci korzysta, no i fantastycznie, kurczę, chodź tutaj, kolego złoty. Chodź tutaj, no gdzie tam uciekasz, stary? Oj, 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 Byniu, masz przekichane, masz przekichane, Byniu. Chodź tutaj do Habiego, ziomeczku, mój drogi. O nie!
O nie!
On tam normalnie H P S odnawia.
Jesteśmy zgubieni.
O i siemano, ty, co tam, wariacie, robisz? Słuchajcie, lecimy, mamy pierwszego w ogóle zdobytego y, hapsa, tak mogę powiedzieć, słuchajcie, to dla mnie jakiś haps jest normalnie, bo ja niezbyt, niezbyt wiem, jak to nazywać, a tutaj jest kolega bardzo fajny, który chce się chyba tutaj ze mną stoczyć, stoczyć walkę ze mną, ty, normalnie, chodź tutaj. Słuchajcie, wiele osób pisało mi, że gram na boty. Potwierdźcie mi, czy gram na boty, bo ja nie wiem, czy gram na boty. Ja mam nadzieję, że nie gram na boty. W ogóle tam jest ten kolega, co mnie często irytował w poprzednich gierkach. No nie no, stary, ty chyba tutaj jakieś żartujesz, ty. Dobra, chodź tutaj, wariacie. A w ogóle mówiliście, że ten. Aha, ty mogę tak normalnie bić.
No chłop w szoku.
A ja tam normalnie fatality robiłem przy całej gierki, ty. Bardzo dziękuję, widzowie, bo tam teraz w ogóle mi się przypomniało, że pisaliście, że mogę tylko naciskać. I oczywiście później wszystko będzie się działo idealnie.
Nice.
Aha, bo tam gościu stał. I co, normalnie wygrałem? Aha, no to słuchajcie, najłatwiejsza gierka w BRAWLSTARS w moim życiu chyba, ty.
Czym czas pokaże, czas pokaże.
Plus dziesięć pucharków, moi drodzy, i tym samym wbijamy połowę oczywiście e, tego, żeby wbić oczywiście klasę szóstą. A teraz wyjdziemy sobie i zobaczymy, co tam ciekawego dostaliśmy. A jak pewnie widzieliście, o Habiego pucharki się zgadzają, klasa jak na razie się zgadza i ostatni mecz, moi drodzy, żeby zdobyć Superstara, z którego naprawdę może coś fajnego wypaść. Dobra, mamy tutaj jakiś Hinoli Japończyków, ale ja, moi drodzy, będę się skupiał na tym, żeby wygrać po prostu mecz. Co to za jakiś wariat, ty? Dobra, dawaj go tutaj, ty. Oj, bardzo proszę. O nie! O nie! Ja mam pięć H P. Ale pięknie go zrobiłem. Ja nie mogę. Ja takie mam te umiejętności.
Zostanie to po
O dobra, Essa, nie ma mnie. Essa Sito, wariacie. Dobra, lec tam, widzowie, słuchajcie. Będę najlepszym zadymiarzem ever chyba. Ja w Brawl Starsa to będę profesjonalistą, ty.
O ty, jaki wielki orangutan, ty! Co to za jakaś małpa? Dobra, chodź tutaj, wariacie. Patrzcie, jak go robię, patrzcie. Bęk. Minus tysiąc sześćset. A to już jednego taki powaliłem, kolego. Złoty. Byniu, tutaj trzech typa zostało. No i co? No i co? Stary? No i słuchajcie, widzowie, ostateczne starcie. Ja w tego Brawl Starsa naprawdę jestem jakiś dobry, ty. Bo wy w komentarzu mi piszecie wszystkie takie porady, nie? Dlatego, moi drodzy, dzięki wam wielkie. Bo dzięki temu ja tutaj sobie mogę poklikać naprawdę tym czołgiem. Słuchajcie, ja czołgiem w Brawl Stars to jestem jak normalnie w Ferrari. Siema, kolego. No i co tam, stary? No, stary, tą mrówką to możesz wyjść na ulicę, bo ja moim Ferrari cię przejeżdżam. Słuchajcie, wygramy kolejny meczyk? Jest naprawdę dobrze. No i jest szósta klasa. Dobra, słuchajcie. Olać to, lecimy po siódmą klasę. Mi się wydaje, że będzie naprawdę mocno. Jak też pamiętam, wy mówiliście, że tutaj właśnie mapka się zmienia codziennie, więc dlatego cały czas pewnie będziemy grać na tej samej, ponieważ nie jesteśmy między północą a pierwszą godziną w nocy, tylko między, moi drodzy, pewnie piętnastą a szesnastą. Dobra, siema kolego. No chodź tutaj, ziomeczku mój drogi, ziomeczku, co ty tam normalnie, stary? Ale normalnie mi rzucił tego. Ale mi... Co ty tam, wariacie? Chłop normalnie jak ośmiornica, nie? Oho, taka akcja, ty. Normalnie akcja na Bałtyku. Uuu! Normalnie bez kitu. Ja takie rzeczy potrafię. Stary, do kogo podjeżdżasz, misiu kolorowy? Do kogo?
Nie wiem, choć się domyślam.
Dobra, kolega tutaj chyba nie wie, że zadziera nie z tym gościem, co trzeba, widzowie. Dobra, bęk. Się w krzaku chłop leczy, nie? Ole, to są fatality. Dobra, dawaj go tutaj. Ty, normalnie piętnaście H P ma, no, gościu. Patrzcie, jak się gra w Brawl Stars. Słuchajcie, wszyscy widzowie, którzy teraz oglądają i dotrwali do tego momentu, niech napiszą Brawl Stars za Habiego. Słuchajcie. Ty, <laughs> ej, siódmą klasę już wbiłem. Ty, dziesiątą klasę wbijam na odcinku.
Ale też ma znaczenie właśnie ta energia. Ta energia, nie?
Bo ja jestem czołgiem, słuchaj, no czołgiem, ja w sumie to Ferrari jestem, ale dobra. Mniejsza. Chodź tutaj, kolego złoty. O nie, o nie, o nie, wariacie. Jak ja tutaj uciekam. sto, tysiąc dwieście H P, nie? Dobra, teraz tutaj, o, porobię. Dobra, mamy dwa H P. Tutaj, tutaj sobie wzięliśmy, ale tutaj kolega jeszcze ma jedno H P. Ej, co jest? Ty, normalnie wariactwo. Jaki taran, ty? Ale stary, to ja jestem czołgiem, pamiętaj o tym, myniu. Ale naprawdę, jaki jestem mocarzem tego Brawl Starsa. Słuchajcie, jeśli chcielibyście więcej, zostawcie łapkę do góry, bo to, co się tu dzieje, to nawet mnie to jakby onieśmiela. I ja słyszałem jakiegoś ty. Paweł Jumper, ty.
Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Siema, Paweł Jumper. Ej, to jest ten gościu? A nie, to jest jakaś zmyłka, ty. dwa H P tysiąc miał. Dobra, chłop to się chyba wkurzył, ty. Nie, no ale słuchajcie, chłop nie ma podjazdu, kochani. W tego Brawl Starsa to ja mistrzem chyba będę.
Synku.
Słuchajcie, każdy mecz w ogóle to jest y, inna dramaturgia, nie? Ale jakiś w ogóle sneaky tu jest. Sneaky piki. Ty, normalnie gościu, który na gitarze gra.
Dobra, to w takim razie... No dobra. Przekonaliście mnie, widzowie. Lepiej H P pozbierać i być oczywiście później koksem, niż oczywiście później stękać, że mnie zabija jakiś gościu. Ty czemu? Aha, ja w ogóle chciałem iść, a to jakieś w ogóle w miejscu stoi i ten. Co ty, stary? Ciebie to chyba Bóg opuścił, ty. A dobra, jednak mam dwa tysiące H P, nie? Co jest grane, ty? Ej, lol, ja nie wiedziałem nawet, że takie sztuczki znają ci ziomkowie. Dobra, słuchajcie, większy respekt chyba tutaj trzeba będzie mieć.
A few moments later.
O nie, znowu ten wariat! Zostaw mnie, typie! Dobra, o słuchajcie, patrzcie. Easy boy, easy boy. Dobra, a w ogóle ten gościu był dobry, nie? Mi się wydaje, że ten sneaky bił, bo taki w ogóle on był dziwny. W ogóle pierwszy raz go widzę w gierce, jakby jak gramy sobie, nie? Jak Paweł Jumper to chyba miał ten nazwisko Jan. Dobra, chodź tutaj, kolego, złoty. Chłop to jest w szoku, nie? No patrzcie, widzowie, słuchajcie, ostateczne starcie, nie? Na ziomeczka. Dobra, H P się zgadza, wszystko się zgadza. Nie no, Byniu, chodź tutaj do mnie. Synu, gdzie uciekasz?
Jesteś kiepski, a ja nie lubię kiepszczaków.
Ty chłop normalnie w tym, w krzakach siedział, nie? Nie no, chłopaku. Słuchajcie, tak się wygrywa mecze w BRAWLSTARS. Słuchajcie, lecimy dalej. Słuchajcie, ósmy ten. Ty, ej, w sumie nawet chyba wbijemy tą dziesiątą klasę na tym odcinku. Carlota jest, on jest taki całkiem dobry, nie? To ja go, ja nim grałem wcześniej. Taki całkiem ogarnięty gościu był. Znaczy, po gościu. No postać, widzowie, postać. Siema, kolego. Jak ty chyba, stary, pomyliłeś te. Normalnie y, te. Co ty tam, stary, we mnie klikasz, ty? Normalnie jesteś? Dobra, słuchajcie. Pek. Nie no, patrzcie, widzowie, ile hapsów. Nie no, słuchajcie, widzowie. Chłop to normalnie fatality zaraz dostanie na łeb, ty. Patrzcie, widzowie. Już normalnie ile mamy? Mamy pięć tysięcy H P, ale będziemy mieć chyba piętnaście tysięcy, patrzcie. No nie, no czternaście prawie. O, fajny kolega, fajny, fajny. Ale słuchajcie, no tutaj trzeba wyeliminować ziomeczka. Ale ja normalnie mocarz jestem w tego Brawl Starsa, lol.
Polska górą. Polska górą.
Trzech zadymiarzy, ja piętnaście i pół tysiąca H P. O nie, no tam jest jakiś w ogóle jakiś gościu. O, chodź tutaj, kolego, drogi. Chłop to... I on już wie, że ma przekichany, nie? No nie, nie uciekaj, typie. O, jest bójka, jest bójka. Mamy to. Chodź tutaj. O nie, to ten Carlot. No i pięknie. Mamy to, widzowie. Słuchajcie, nie wiem, ile tutaj zabiłem gości, ale naprawdę mocny jestem zawodnik w tego Brawl Starsa. Dobra. Oho, tutaj trzeba będzie nabić ile? Raz, dwa. Dobra, słuchajcie, dwa mecze wygramy. Dobra, słuchajcie, otwieramy. Lecimy. Bang, bang. Dobra, pięćdziesiąt monet nie jest źle, ale my tutaj jeszcze mamy, moi kochani, do otwarcia tego mega gigaboxa, nie? Ło, tysiąc dostaliśmy, ale fajnie. Dobra, lecimy. Bardzo rzadkie. Czy to w ogóle coś daje, kochani?
Coś następne pytanie, proszę.
Oprócz tego, że ulepsza zadymiarzy. No i elegancko, słuchajcie, mamy to, ale ten mega gigabox to gdzie on jest, ty? Nie ma tutaj chyba żadnego bardzo mocnego zawodnika, tylko ten An- Andrew, chyba Andrew Tate, Top G normalnie gra w Brawl Stars. Siemano, Funfel.
O, funfel, funfel, funfel. Tutaj będzie dwa na jeden, pa. Normalnie Habi co robi? O nie, tutaj Andrew. Andrew, Andrew, ziomeczku. Chodź tutaj. Wariacie. Dobra, mało H P ma. Tylko niech się nie leczy, ty. Dobra, mamy go. Chłopca on dostał w ogóle. Dobra, nie! Przegrałem. Dobra, trudno. Ej, plus siedem dostałem, ty. Czy będzie awans? Mamy to, widzowie. Mamy to. Mamy awansik. Tak to właśnie się robi, moi kochani. Słuchajcie, w BRAWLSTARS to chyba jestem mega kotem. Ja za ten odcineczek wam bardzo dziękuję. Zadymiarzy mamy szesnastu. Bardzo mocni też jesteśmy. I no co, słuchajcie. Tylko teraz, moi drodzy, zostały tam gierki rangowe, które pewnie zobaczycie za niedługo. Ja bardzo dziękuję. Trzymajcie się i hejka.